Siemano, siemano, to ja wkurw Rafik. Dzisiaj zaczynamy sobie kolejny odcinek z grą Uncharted cztery Kres Złodzieja. Jak wiecie, ostatnio wylądowaliśmy w więzieniu w Panamie, gdzie mieliśmy znaleźć jakąś właśnie poszlakę na temat tego naszego pirata, Avery'ego. Jak wiecie, znaleźliśmy jakiś krucyfiks. No i sprawy trochę się pokomplikowały, bo zabiliśmy Vargasa, który chciał od nas procent z całej e, akcji, którą, znaczy z całego skarbu, którego mielibyśmy w przyszłości odnaleźć. No, e, uciekaliśmy z więzienia. Gra nas teraz przeniosła, przeniosła piętnaście lat później, gdzieś pod wodą się znajdujemy teraz. I kontynuujemy naszą przygodę. No, tutaj coś było. Coś tutaj jest. Kolejny skarb. A, jedną jakoś przeoczyliśmy. Ozdoba z rekina z Hirkwi. Czy jak to się czyta? Nie wiem, czy dobrze to przeczytałem. Jak źle, to mnie poprawcie. O, tutaj coś mamy. Co to jest?
Ej, chyba coś mam.
Co to?
Nie ma rdzy, kolor się zgadza. Może trafiło w skały, zanim spadło tutaj.
Co tam mamroczesz?
<laughs> Sorry, to chyba fragment naszego wraku. Muszę być blisko.
Drażnisz się ze mną, Drake. Oj, drażnisz.
Aha, szukam jakiegoś wraku. Samolotu chyba. Nie, co to jest?
A, tu jesteś. Mam ją.
Dobra, jak to wygląda?
Pobijana, ale cała. Okej, spróbujmy.
No, spróbujemy się dostać do środka.
Jest. O! <laughs> Rybki lubią pływać. Jestem w środku. O, większość ładunku jest na miejscu. Policzmy jeden, dwa, trzy, cztery. Okej, wychodzi mi, że brakuje dwóch skrzyń. Poszukam ich.
Czekaj, a może najpierw wypłyniesz i zmienisz butlę?
Skrzynia musi być niedaleko, dam radę.
A, znalazłem jedną.
Dobra, to jedno mamy skrzynię, a druga gdzie?
Ach, cholera. Skrzynia jest zakleszczona pod przyczepą.
Wiesz co? Najpierw zabezpiecz tę drugą skrzynię, a potem podniesiemy ci przyczepę.
To dlatego zarabiasz więcej ode mnie.
Tak, jasne.
Tutaj coś mamy, tak.
Aha, mam drugą.
Mamy jedną, jeszcze druga. Przenieś ją do przyczepy. Już dopływamy.
W porządku, do miłego. Dobra, pierwsza skrzynia zabezpieczona.
Dobry timing. Jesteśmy nad tobą, spuszczamy suwnicę. Uwaga, schodzi.
No, podnoście. Podnoście.
Dobra, jest na miejscu. Podepnij przyczepę, podniesiemy ci ją trochę.
Okej, mam linę. Zrobię pętlę wokół jednej z osi.
Powinno trzymać.
Tak.
Tutaj gdzieś.
Dobra, jeden z głowy.
Aha, to...
Drake, miej oko na poziom powietrza.
A spokojnie.
A sami obwinąć. Dobry patent.
Jest drugi. Okej, przyczepa podpięta, wciągajcie.
W porządku, tylko odpłyń stamtąd trochę.
Jasne, się robi. Żeby nie oberwać.
Dobra, odpalaj.
No to w górę. Okej, tyle wystarczy?
Tak, z zapasem. Nie przygniecie mnie?
Haha, <laughs> zobaczymy.
Dobra, mam drugą skrzynię. Ustawię ją przy pozostałych.
I ostatnia skrzynia.
No właśnie, no właśnie. I po bólu.
O rany. No to mamy cały ładunek. No i zostało mi tlenu na pięć minut.
Jezu. To może powinieneś tam jeszcze zostać i poszukać jakichś innych skarbów.
<laughs> Na dzisiaj starczy.
Chcesz podwózkę?
<laughs> A chętnie.
Daj znać, jak będziesz na suwnicy.
Dobra, jestem. Wyciągnijcie mnie stąd.
Jasne.
No to w górę.
Robi się. Mm, mm, mm. Patrz na to cacko. Jak się czujesz?
O, znacznie lepiej niż w tej rzece. Będę cuchnął rybą przez tydzień.
Ha, dobra, idziemy do ciebie, czekaj.
Czekam. Co tam, chłopaki?
Co my tam w ogóle żeśmy wyciągnęli za jakiś kontener?
Dobrze, że jesteś, Drake.
Czy naczepę z kontenerem.
Ach, ja też się cieszę.
Zrzuć mi butlę.
Robi się...
Dzięki. Wow, lekka ta butla.
No wiesz, żebyś miał mniej dźwigania.
Drake, trzeba przyznać, że nie guzdrasz się tak bardzo jak inni.
Czekaj, to był komplement. Zbiłeś mnie z tropu.
Wiesz, co zbija z tropu? Twój zapach.
Bo ja wiem, mi tam pasuje. Pachnie trochę twoją matką.
<laughs> Jesteś okrutny. Powiem jej, że to też powiedziałeś.
Zaczynamy!
Dobra.
Mój człowiek. Okej. Jak poszło?
A jak myślisz?
Mamy wszystko?
Co do skrzyneczki.
<laughs> Przy tobie wypadamy blado.
Nie blado, tylko błyszcząco, chłopaki.
Załatwione. Nie cierpię tej papieru.
Kolejny skarb. A znowu coś żeśmy ominęli. Zabytkowy żeton. Arcade only token. Są tokeny. Jakieś... Może tych... E, no. Automatów do gier.
Administracja ciągle tkwi w średniowieczu, co? Moment. To się nie zgadza. Pokaż mi.
Hej, ile to jeszcze potrwa?
Dopiero wyjęliśmy sprzęt z wody. Dajcie nam jeszcze godzinę.
Pośpieszcie się tam! Czekamy przez was z dostawą!
Robi się!
Dokończymy to później. Mój bohater. <laughs> Chodź, pokaż co wyłowiłeś. Ej, może następnym razem dasz komuś innemu się wykazać. Może byś odpoczął.
Nie, nie, dzięki. Wolę nurkować niż siedzieć za biurkiem.
Okej. Tak czy owak, na następną fuchę trochę sobie poczekamy.
Co ty mówisz, a co z czwartkiem?
Mm-mm.
No nie, no proszę cię.
Przebili naszą ofertę.
Chyba sobie żartujesz.
Konkurencja nie śpi.
Tak, otwieraj skrzynkę, zobaczymy, co tam będzie.
Dobra, co my tu mamy? Poczynisz honory?
Tak, jasne. Dzięki. Wow. Patrz na to. Miedziane skarby. <laughs>
E, zdziwiłbyś się, ile to coś jest warte. Klient nieźle zapłaci za to zlecenie.
Nie lepiej byłoby to przetopić na miedziaki?
Chodź, idziemy to opić. Stawiam pierwszy.
Picie razem z wami? <laughs> O nie, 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 nie ma mowy. Życie mi miłe. Jeśli nie masz nic przeciwko, uzupełnię dokumentację i pojadę do domu. Innym razem, co?
No dobra, jak tam chcesz. Ej, dobra robota.
Dzięki.
No, proponuję piwo. A Drake się nie zgadza.
Miedź.
Ej, ej, Nate, Nate, czekaj no.
Ej, co tu robisz?
E, mam dla ciebie prezent.
Prezent. A co to?
Nowe informacje o tym wraku, wiesz, u wybrzeży Malezji.
<laughs> O nie.
A, statek jest cały.
A?
Można zgarnąć ładunek.
Faktycznie uparta z ciebie bestia.
I?
Przyszła kasa na sprzęt, wszystko jest gotowe. Z wyjątkiem mojego asa. Jedynego, któremu powierzę tę robotę, ale on ma cykora.
Od początku byłem na nie. A czy ten twój człowiek załatwił pozwolenia?
Nie no, nie ma szans. Nie załatwił ich, bo nikomu ich nie wydadzą.
Oczywiście.
Ale Nate to nawet lepiej, zrozum. Jak nie ma pozwoleń, to nie ma konkurencji. Ten statek już jest nasz.
Nie masz pozwolenia, nie jedziemy.
Nate, zarobisz na emeryturę. Swoją i moją. Stary, nie wiem jak ty, ale ja nie chcę robić za złomiarza przez całe swoje życie. A ty?
Wolę to niż odsiadkę. A. Słuchaj, ja odpadam. Co i tobie radzę.
Okej, weź to ze sobą. Proszę cię, dobra?
Nie zamierzam zmieniać zdania.
Prześpisz się z tym jeszcze, prawda?
Pozdrów Karle i dzieciaki, okej?
Tak. Bez ciśnienia, Nate. Ale przemyśl to.
Postarałeś się z tym Jameson, jakby nie patrzył.
Dobra, co my tutaj mamy?
Obszar poszukiwań zawężony. O, to by było znalezisko. Skurkowaniec. Nie, nie, nie ma mowy. Wy też idziecie do szuflady.
Zwyczajne życie, czwarty rozdział. Dobra, to może na tym czwartym rozdziale sobie zakończymy odcinek. No i co? I zapraszam was do e, zostawiania łapka, łapek w górę, e, subskrybowania mojego kanału. No i widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie, cześć.